Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu we wtorek. Wiemy, że ten tydzień jest bardzo istotny i bardzo ważny. Jutro mamy Fed, a na to czeka cały świat, czeka cały rynek, bo wiadomo, że te informacje mogą dosyć konkretnie wstrząsnąć, bądź to pozytywnie, bądź to negatywnie, w zależności od tego, jakie decyzje odnośnie stóp procentowych w Stanach zapadną poszczególnymi rynkami. Na pewno ten dzień jutro będzie dosyć ciekawy i wyjątkowy wręcz. A dzisiaj zapraszam Cię na podsumowanie, czyli tradycyjnie rozpoczniemy od podsumowania dzisiejszego dnia, czyli przygotowałem kilka ciekawych informacji. Zobaczymy również, jak w tym momencie zachowują się topowe rynki zagraniczne. Podsumujemy sesję na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, na pewno warto pozostać, kliknąć subskrypcję oraz dzwoneczek, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji na świecie, Europie, czy też poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy i tam możesz się podzielić z nami wszystkimi swoją opinią na temat obecnej sytuacji. I zanim przejdziemy dalej, przypominam, że w tym miesiącu obchodzę urodziny, dokładnie piąte urodziny kanału i z tej okazji przygotowałem mega obniżki, z których warto skorzystać, również dodatkowe pakiety, czy to łączące wszystkie portfele, czy też portfele i przegląd sektorowy, czy też sam przegląd sektorowy, tak więc na pewno warto z tym skorzystać. I przypominam, że dla wszystkich, którzy się wyrobią do piątku, będzie dodatkowy bonus, o którym wspominałem wczoraj, a teraz już nie przedłużając, przechodzę już do pierwszych informacji. Biden planuje podróż do Europy, może odwiedzić Polskę. Przywódcy państw NATO, w tym prezydent U S A Joe Biden, mogą spotkać się w Brukseli w związku z wojną na Ukrainie już w przyszłym tygodniu. Podaje w poniedziałek czasu lokalnego C N N, powołując się na dyplomatów organizujących to spotkanie w trybie nadzwyczajnym. B B C podało w poniedziałek, że NATO jest poważnie zaniepokojone atakiem Rosji na Międzynarodowe Centrum Pokoju i Bezpieczeństwa w obwodzie lwowskim w pobliżu granicy z Polską. Był to bowiem sygnał dla sojuszu, że rosyjskie siły będą niszczyć wszystkie dostawy broni na Ukrainę. Szef M S Z Chin. Nie życzymy sobie, by sankcje na Rosję wpływały również na nas. Chiny nie są stroną konfliktu na Ukrainie. Opowiadają się przeciwko sankcjom nakładanym na Rosję. A tym bardziej nie życzą sobie, by sankcje te wpływały na Chiny, oświadczył chiński minister spraw zagranicznych, cytowany we wtorek w komunikacie resortu. Chiny zastrzegają sobie prawo do ochrony swoich prawowitych interesów, zaznaczył szef chińskiego M S Z w poniedziałkowej rozmowie telefonicznej ze swoim hiszpańskim odpowiednikiem. Chiński minister ocenił, że niektóre siły wciąż oczerniają stanowisko Chin w sprawie Ukrainy i rozsiewają fałszywe informacje. Wcześniej chińskie M S Z zaprzeczało doniesieniom dziennika Financial Times, że Moskwa poprosiła Pekin o sprzęt wojskowy, który miałby zostać wykorzystany w wojnie przeciwko Ukrainie. Popatrzmy dalej. Potężna przecena chińskich spółek. Chińskie spółki notowane na giełdach w Chinach kontynentalnych, Hongkongu czy U S A notują gwałtowne spadki. Inwestorzy pozbywają się walorów w obawie przed konsekwencjami ponownego wybuchu pandemii szkodnika za murem.
Działaniami regulatorów z Pekinu i Waszyngtonu oraz potencjalną odpowiedzią amerykańskich władz na ewentualną pomoc Rosji przez Chińczyków. Nie pomagają nastroje na rynkach globalnych. No to popatrzmy, jak mocno się przeceniły te indeksy. Na przykład indeks Golden Dragon China notowany na Nasdaqu tylko wczoraj stracił przeszło trzynaście procent, a ze szczytu z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zszedł już o siedemdziesiąt pięć procent. No to popatrzmy dalej, co się dzieje. Chiny zwiększają wydobycie węgla i planują wielkie inwestycje. W ostatnich miesiącach Chińczycy wyraźnie zwiększyli wydobycie węgla i planują już kolejne inwestycje w rozbudowę możliwości produkcyjnych oraz budowę zapasów. Cele klimatyczne schodzą na dalszy plan. Ważniejsze, po raz kolejny okazuje się bezpieczeństwo narodowe definiowane przez Pekin. W pierwszych dwóch miesiącach roku w Chinach wyprodukowano blisko sześćset dziewięćdziesiąt miliona ton węgla, o ponad dziesięć procent więcej niż w analogicznym okresie roku poprzedniego, podał tamtejszy urząd statystyczny. To przeszło cztery razy więcej niż wydobywa się rocznie w Polsce, która jest jednym z dziesięciu największych producentów węgla na świecie. Państwo Środka odpowiada za ponad połowę globalnej produkcji, w ubiegłym roku wydobywając ponad cztery miliardy ton węgla. Lećmy dalej. Johnson. Zachód popełnił straszliwy błąd po rosyjskiej aneksji Krymu. Zachód popełnił straszliwy błąd w dwa tysiące czternastym roku, pozwalając prezydentowi Rosji Władimirowi Putinowi na uniknięcie kary za aneksję ukraińskiego Krymu, napisał we wtorek brytyjski premier Boris Johnson na łamach Daily Telegraph. Wezwał do zakończenia uzależnienia od rosyjskiej ropy i gazu. Kiedy Putin po raz pierwszy najechał na Ukrainę w dwa tysiące czternastym roku, Zachód popełnił straszliwy błąd. Rosyjski przywódca dokonał aktu brutalnej agresji i zajął ogromny kawałek suwerennego kraju, a my pozwoliliśmy, by uszło mu to na sucho, przyznał brytyjski premier. Stosunki gospodarcze nie tylko zostały wznowione, ale wręcz zintensyfikowane. Zachód brał więcej rosyjskiego gazu niż kiedykolwiek wcześniej, stając się bardziej zależny od dobrej woli Putina i bardziej narażony na kaprysy światowych cen gazu i ropy. Kiedy Putin w końcu rozpoczął bezwzględną wojnę na Ukrainie, wiedział, że światu będzie bardzo trudno go ukarać. Wiedział, że stworzył uzależnienie, wskazał Johnson. No ciekawe, popatrzmy, co się dzieje dalej. Brak uszkodzeń infrastruktury jądrowej po wybuchu w pobliżu Zaporoskiej elektrowni jądrowej. Ukraiński dozór jądrowy potwierdził, iż w pobliżu elektrowni jądrowej Zaporoże wojska Federacji Rosyjskiej zdetonowały ładunki wybuchowe. Zdarzenie nie ma wpływu na stan reaktorów jądrowych, podała we wtorek Państwowa Agencja Atomistyki. Popatrzmy na to wydarzenie. Morawiecki i Kaczyński udają się do Kijowa, chcą pokazać poparcie. Premier Mateusz Morawiecki i wicepremier Jarosław Kaczyński wraz z premierem Czech oraz premierem Słowenii udają się we wtorek do Kijowa, gdzie spotkają się z prezydentem Ukrainy i premierem Ukrainy. W komunikacie podkreślono, że politycy udają się do Kijowa jako reprezentanci Rady Europejskiej. No jestem ciekawy twojej opinii, jak oceniasz tą wyprawę. Lećmy dalej. Londyn sypie sankcjami jak z rękawa. Kolejne trzysta siedemdziesiąt osób i firm. Brytyjski rząd ogłosił we wtorek nałożenie sankcji na kolejne trzysta siedemdziesiąt osób firm i innych podmiotów z Rosji i Białorusi. Wśród objętych sankcjami są minister obrony Rosji Siergiej Szojgu, rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow i były prezydent i premier tego kraju. Lećmy sobie dalej. Londyńska giełda metali wznowi od środy handel niklem. Od środy londyńska giełda metali planuje wznowić handel niklem, podały we wtorek agencja A P. Tydzień temu we wtorek zawieszono handel tym metalem. Jednym z powodów były straty instytucji zaangażowanych w obrót niklem. No, można zawiesić obrót, jak widzimy? Można. Ciekawe. Lećmy dalej. Analitycy P K O. Do końca roku koszt przyjęcia uchodźców wyniesie dwadzieścia cztery miliardy złotych. Przyjęcie około dwóch milionów uchodźców będzie kosztowało do końca tego roku budżet państwa około dwadzieścia cztery miliardy złotych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku koszt będzie podobny, szacują we wtorek analitycy banku P K O. Według nich w pierwszym roku około dziesięć do dwudziestu procent uchodźców podejmie pracę, co zmniejszy obciążenie budżetu. Według podanych we wtorek rano przez Straż Graniczną danych od dwudziestego czwartego lutego, czyli rozpoczęcia rosyjskiej inwazji, na przejściach granicznych odprawiono jeden i osiemdziesiąt trzy setne miliona osób uciekających z Ukrainy do Polski. Lećmy dalej. Analityk. Cena ropy najniższa od dwóch tygodni. Choć ceny ropy nadal pozostają pod presją podaży, to we wtorek cena ropy naftowej znalazła się na najniższym poziomie od pierwszego marca, czyli od dwóch tygodni. Spadają także ceny palladu, wskazała analityczka surowcowa domu maklerskiego BOŚ Dorota Sierakowska. No to popatrzmy, co się dzieje dalej. Miedź tanieje w Londynie i Nowym Jorku. Ceny miedzi spadają we wtorek na giełdach metali w Londynie i Nowym Jorku. Inwestorzy śledzą doniesienia o epidemii szkodnika w Chinach, które są największym odbiorcą metali bazowych na świecie. Kurs euro blisko cztery siedemdziesiąt. Złoty odzyskuje siły. I zaraz na podsumowaniu zobaczymy, jak sobie radzi złoty w zderzeniu z pozostałymi walutami. Chwilowa ulga inflacyjna, G U S modyfikuje koszyk. Na skutek redukcji V A T u na paliwa, energię i żywność w lutym odnotowano spadek inflacji C P I w Polsce. To już jednak historia, ponieważ marzec przyniósł silny wzrost cen, których jeszcze nie widzimy w danych statystycznych. Na pocieszenie otrzymaliśmy za to nowy koszyk inflacyjny. Ceny towarów i usług konsumpcyjnych w lutym tego roku w porównaniu z analogicznym miesiącem ubiegłego roku wzrosły o osiem i pół procenta. Wynika z komunikatu Głównego Urzędu Statystycznego. To wyraźnie mniej niż w styczniu, kiedy to odczyt na poziomie dziewięć i dwie dziesiąte procent, dziś zrewidowany na dziewięć i cztery dziesiąte procent rok do roku na skutek zmiany w koszyku inflacyjnym, był najszybszym wzrostem cen od listopada dwa tysiące roku. To zarazem odczyt wyższy od oczekiwanych przez ekonomistów osiem i jedna dziesiąta procenta. No to popatrzmy dalej. Drobiarze. Jaja podrożały o osiemdziesiąt dziewięć procent, kurczęta trzydzieści osiem procent. Z powodu znacznego wzrostu cen pasz. W ciągu ostatnich sześciu tygodni aż o dzie-, osiemdziesiąt dziewięć procent wzrosły ceny jaj, zaś ceny skupu kurcząt rzeźnych o trzydzieści osiem procent, informują polskie organizacje drobiarskie i apelują do rządu o ścisłe monitorowanie rynku pasz. Popatrzmy dalej. Sura R P P nie może nadmiernie schłodzić gospodarki, doprowadzić do stagflacji.
Zaostrzenie polityki pieniężnej w Polsce nie może nadmiernie schłodzić gospodarki i doprowadzić do znacznego wzrostu bezrobocia czy scenariusza stagflacji w Polsce, napisał w przesłanej Pub Biznes wypowiedzi członek R P P Rafał Sura. Dodał, że celem R P P pozostaje niezmiennie wprowadzenie inflacji poniżej trzy i pół procent i zapobieganie deprecjacji złotego. No ciekawe, daj znać, co sądzisz o tej wypowiedzi w komentarzu. Lećmy sobie dalej. I N G w marcu inflacja rzędu około dziesięć procent. W marcu możemy zobaczyć wzrost cen konsumpcyjnych rzędu około dziesięć procent rok do roku, wskazali analitycy I N G Banku Śląskiego w komentarzu do G U S. Przy założeniu wydłużenia tarczy antyinflacyjnej do końca roku należy się spodziewać średniego wzrostu cen w bieżącym roku około dziesięć procent, dodali. Popatrzmy dalej. P K O. Wpływ wojny na inflację będzie widoczny głównie w cenach paliw i żywności. Wpływ wojny na inflację będzie widoczny od marca, przede wszystkim w cenach paliw i żywności, szczególnie produktów rolno-spożywczych, ocenił Kamil Łuczkowski w P K O. Ekonomista przewiduje też dalszy wzrost inflacji bazowej. Jej szczyt nastąpi w trzecim kwartale bieżącego roku. B N P Paribas obniża prognozę wzrostu P K B Polski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. B N P Paribas obniżył swoją prognozę wzrostu P K B Polski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku o jeden punkt procentowy do trzy i pół procent. Poinformowali podczas wtorkowej konferencji ekonomiści banku. Zaznaczyli jednak, że wszelkie prognozy są obecnie obciążone znaczną niepewnością i wzrost gospodarczy w tym roku może być niższy. B N P Paribas szacuje, że C P I średniorocznie może sięgnąć dziesięciu procent. No to popatrzmy. Coraz mniej etatów w bankowości. Te banki zlikwidowały najwięcej miejsc pracy. Komisja Nadzoru Finansowego opublikowała nowe dane o branży bankowej za styczeń tego roku. Wynika z nich, że ponownie spadło zatrudnienie w bankowości i ubyło oddziałów. Na koniec stycznia tego roku w bankach pracowało sto czterdzieści dwa i pół tysiąca ludzi. My tradycyjnie sprawdziliśmy, które instytucje zmniejszyły liczbę etatów w tym roku ubiegłym. To popatrzmy. Z danych K N F wynika, że w ciągu ostatniego roku, porównując styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, branża bankowa zmniejszyła zatrudnienie o sześć tysięcy etatów. Na koniec stycznia w bankowości pracowało sto czterdzieści dwa i pół tysiąca osób. To o trzydzieści osiem tysięcy mniej niż w rekordowym dla banków w dwa tysiące ósmym roku. Większość osób pracuje dziś w centralach banku osiemdziesiąt tysięcy niż w sieci placówek sześćdziesiąt dwa tysiące. Jednocześnie skurczyła się sieć oddziałów. W ciągu minionego roku ubyło ich łącznie osiemset osiemdziesiąt pięć, a ogólna liczba spadła do dziesięć i siedem dziesiątych tysiąca. Ciekawie, tutaj mamy liczbę etatów na poszczególne banki, tak więc jak Cię to interesuje, możesz sobie zatrzymać i zobaczyć, które banki w ciągu ostatniego roku ścięły największą liczbę etatów. I tutaj jak widzimy P K O B P dwieście, Santander osiemset osiemdziesiąt dziewięć, na przykład B N P Paribas trzysta czterdzieści jeden, Alior czterysta trzydzieści jeden czy Bank Millennium pięćset sześćdziesiąt sześć. Tak więc widzimy, że no, wygląda to dosyć ciekawie. Lećmy sobie dalej, zobaczmy, co się dzieje. Prezes P G N I K. Rozmawiamy o dodatkowych dostawach gazu na Ukrainę.
Ukraiński operator zwrócił się do P G N I G o ofertę na dostawy gazu. Trwają rozmowy handlowe na temat dodatkowych dostaw na Ukrainę, poinformował we wtorek prezes P G N I G. Jesteśmy w trakcie rozmów na temat dodatkowych dostaw gazu z kierunku polskiego na Ukrainę. Nie chcę mówić o szczegółach rozmów handlowych, powiedział Majewski dziennikarzom. Podkreślił, że P G N I G handluje gazem z Ukrainą od kilku lat. Warto przypomnieć ostatnią transakcję, kiedy wraz z ukraińskim partnerem E R U sprzedaliśmy na Ukrainę partię amerykańskiego gazu, który w formie L N G przypłynął do gazoportu w Świnoujściu, zaznaczył. No popatrzmy dalej, co się dzieje. Sky Tower sprzedane, Develia sfinalizowała transakcję, no to popatrzmy za ile. Jak widzimy, umowa sprzedaży obejmuje prawie osiemdziesiąt procent udziału w projekcie Sky Tower, a cena sprzedaży ustalona została na ponad osiemdziesiąt cztery miliony euro. Eurotel podpisał przedwstępną umowę sprzedaży udziałów w spółce Sun Energy Poland zajmującej się instalacjami w energię odnawialną, za które ma otrzymać jedenaście milionów złotych. Nabywcą udziałów jest E D P Energia Polska. Archicom wprowadził do oferty sto osiemdziesiąt pięć mieszkań we Wrocławiu. Kurs akcji S D S Optic wzrósł we wtorkowym debiucie na rynku New Connect o piętnaście procent do jedenastu pięćdziesiąt za akcję. Zaraz zobaczymy finalnie, jak to się w dniu dzisiejszym zakończyło. S D S Optic to firma specjalizująca się w rozwijaniu urządzeń do diagnostyki medycznej przy wykorzystaniu między innymi technologii z zakresu fotoniki. Votum szacuje, że w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w segmencie bankowym przychody z umów z klientami wynikające z wynagrodzenia należnego z tytułu wyroków zasądzających w pierwszej instancji wyniosły szesnaście i osiem dziesiątych miliona, a wynik netto w tej części wyniósł jedenaście i dwie dziesiąte miliona. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Akcjonariusze B P X działający w porozumieniu ogłosili przymusowy wykup akcji spółki. Cena wykupu jednej akcji wynosi pięć złotych trzydzieści siedem groszy. Dzień wykupu został ustalony na dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Lecimy dalej. Amica szacuje, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jej skonsolidowany zysk brutto spadł do sto czterdzieści cztery i dziewięć dziesiątych miliona z poprzednio sto dziewięćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych miliona. Według wstępnych szacunkowych wyników finansowych przychody ze sprzedaży wzrosły w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do trzy i czterdzieści trzy setne miliarda złotych z poprzednio ponad trzy miliardy w dwa tysiące dwudziestym roku. Zysk operacyjny producenta A G D w ubiegłym roku spadł do prawie stu pięćdziesięciu milionów z poprzednio dwieście i pół miliona rok wcześniej. Lećmy dalej. Getin Holding zapisał się na sprzedaż w wezwaniu wszystkich posiadanych akcji M W Trade, czyli cztery miliony dwieście dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta jeden sztuk stanowiących pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia siedem setnych procent kapitału zakładowego spółki. Cena ustalona w wezwaniu wynosi pięć złotych za każdą akcję M W Trade. Grupa Tauron szacuje, że miała w czwartym kwartale ubiegłego roku czterysta czterdzieści pięć milionów EBITDA i sto dwanaście milionów straty netto. Według szacunków strata operacyjna wyniosła sto dziesięć milionów, a przychody ze sprzedaży i rekompensaty siedem miliardów siedemset czterdzieści dziewięć milionów.
I tak jak wspominałem na samym początku naszego spotkania, jutro bardzo ważny, istotny dzień o godzinie dziewiętnastej poznamy decyzję odnośnie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. No i zobaczymy, czy rzeczywiście dojdzie do tej podwyżki, czy też nie i jak duża ona będzie. A potem zobaczymy, czy czeka nas wstrząs na rynkach, czy też nie. Tak więc to wszystko jutro o dziewiętnastej. Potem pamiętamy również jest konferencja prasowa F O M C o dziewiętnastej trzydzieści, czyli jednym słowem od dziewiętnastej będzie bardzo ciekawie i pewnie dynamicznie. Jeżeli chodzi o obecny indeks strachu na rynku, to widzimy, że jest ekstremalny strach na poziomie osiemnaście. Na rynkach światowych widzimy, że dzisiaj raczej można powiedzieć, że względny spokój, bo popatrzmy, Tajwan w zieleni, Indie w zieleni, japoński rynek również. Tutaj Chiny się podzieliły, ale większość, jak widzę, i tak i tak w zielonych barwach. Wielka Brytania na razie w zielonych barwach, jak widzimy, Irlandia również, rynek kanadyjski się podzielił, czy też rynek brazylijski. Tak więc zobaczmy, co ciekawego dzieje się w tym momencie na S and P pięćset. Jak na razie zielone barwy, Microsoft zyskuje dwa i siedemdziesiąt osiem setnych, Apple dwa dwadzieścia pięć, Google dwa i siedemdziesiąt, Amazon trzy i pół procent rośnie, prawie cztery procent Tesla, czyli jak widzimy tylko sektor energetyczny dzisiaj cierpi w odwrocie, jak na razie przynajmniej zieleń na S and P pięćset. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na poszczególnych indeksach, popatrzmy, jeżeli chodzi o giełdę w Rosji, ona jest cały czas zamknięta, ropa w tym momencie tanieje, sto dolarów za baryłkę. Jeżeli chodzi o DAX-a, DAX tańczy dzisiaj konkretnie, jak na razie delikatne zejście korekcyjne, trzynaście tysięcy osiemset osiem punktów, S and P pięćset dzisiaj rośnie mocno, cztery tysiące dwieście dwadzieścia dwa punkty, Nasdaq dzisiaj również do góry trzynaście tysięcy trzysta dziesięć punktów, Dow Jones do góry trzydzieści trzy tysiące dwieście dwadzieścia punktów, Russell dzisiaj delikatny plusik tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć punktów, no ale pamiętajmy, że oczywiście sesja cały czas trwa i na pewno będą go rozgrywać do ostatnich sekund. Jeżeli chodzi o srebro, dzisiaj schodzi dwadzieścia cztery dolary osiemdziesiąt osiem centów za uncję, złoto również w dół tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy dolary za uncję i waluty do złotówki. Frank dzisiaj, jak widzimy, spada cztery pięćdziesiąt osiem, funcik delikatny plusik pięć sześćdziesiąt trzy, euro delikatny minus cztery siedemdziesiąt dwa i dolar też delikatny minus cztery trzydzieści jeden. I popatrzmy, co ciekawego dzieje się na rynku krypto, bo wiadomo, że Bitcoin też jutro może tańczyć. Jeżeli chodzi o decyzję Fed, wiadomo, że on też będzie tutaj dosyć konkretnie rozgrywany. Jak widzimy, na indeksie strachu mamy poziom dwadzieścia jeden, a na drugim poziom strachu na, z wynikiem dwadzieścia siedem. Jeżeli chodzi o obecną sytuację, to Bitcoin kosztuje trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście jeden dolarów i rośnie o sześćdziesiąt osiem setnych, Ethereum dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt siedem dolarów, sześćdziesiąt siedem setnych na plusie, Binance Coin trzysta siedemdziesiąt dolarów, pięćdziesiąt cztery setne na plusie, tak więc widzimy, że no delikatna zieleń, ale bez przesady. Jeżeli chodzi o dostęp do giełd, to tutaj na głównym kaflu kanału umieszczam je. Obok mamy tutaj Binance, czyli tą topową, najlepszą giełdę krypto na świecie, a obok dwie podstawowe giełdy, które w najprostszy sposób umożliwiają zakup swoich pierwszych kryptowalut za złotówki. Pozostałe są dostępne w opisie. I jeżeli chodzi o dalsze losy poszczególnych projektów, to widzimy, że dzisiaj The Graph rośnie ponad dziesięć procent, B A T siedem piętnaście setnych, C V X sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a w odwrocie najmocniej dzisiaj obrywa pierwszy projekt trzydzieści procent, Zcash siedem osiemdziesiąt sześć czy Hex sześć procent, ale widać, że ewidentnie rynek na coś czeka. Jeżeli chodzi o nasze głosowanie, na karcie społeczność masz okazję współdecydować o tym, jaki przegląd w najbliższą niedzielę sobie Zobaczymy. Ostatnio oglądaliśmy tutaj sektor bankowy, a jak widzimy w tym momencie mamy oddanych dwieście sześćdziesiąt głosów. Za wszystkie głosy duże dzięki. Jeżeli chodzi o obecną sytuację, to zwycięża gaming z wynikiem trzydzieści procent oddanych głosów, ale widzimy, że spółki z W I G Ukrainy również tutaj mamy dosyć dobry wynik, dwadzieścia pięć procent oddanych głosów, banki również wysoko dwadzieścia procent, tak więc jak chcesz tutaj oddać głos i zobaczyć któryś z przeglądów właśnie na naszym niedzielnym spotkaniu, to zapraszam do aktywności. Jeżeli chodzi o podsumowanie dzisiejszej sesji, to zobaczmy, co ciekawego się działo. Rozpoczynamy od zestawień, na które również masz wpływ. Jak chcesz coś zgłosić, to zapraszam do sekcji komentarzy. Pamiętaj również o uzasadnieniu. Na pierwszym zestawieniu widzimy, że Yoshi dzisiaj rośnie o szesnaście i siedem dziesiątych procent, na plusie tylko delikatnie P G E i J S W, za to Pamapol obrywa osiem i pół procent, a Bumech sześć przecinek sześćdziesiąt jeden procent. Liderem obrotu J S W osiemdziesiąt dziewięć milionów. Jeżeli chodzi o liście na roczną obserwację zgłoszonych przez wszystkich widzów tutaj, którzy chcieli oczywiście dokonać takiego zgłoszenia, to M T Energia pięć czterdzieści osiem na plusie, P Z U trzy trzydzieści dwa, w odwrocie Intrault obrywa aż przepotężnie dwadzieścia procent w dół. No cóż tam się wydarzyło, jak wiesz, to daj znać w komentarzu. Obrót też konkretny, bańka dwieście. Jeżeli chodzi o największe obroty, to Orlen dziewięćdziesiąt siedem milionów i podobnie P Z U. Na liście półrocznej popatrzmy, Agroliga dzisiaj zyskuje cztery siedemdziesiąt osiem, czy Lotos trzy siedemnaście. Jeżeli chodzi o największe dzisiaj spadki, to Onde dwa dziewięćdziesiąt jeden na minusie, czy Biofaktor dwa siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o spółki z zestawienia produkcyjnego, to tutaj widzimy, że na małym obrocie M B W S dziewięć i cztery dziesiąte procent, Harper dwa procent, a w odwrocie, jak widzimy, mamy Pamapol, który obrywa osiem i pół procent, a Milkiland sześć i cztery dziesiąte. Liderem obrotu, jak widzimy, jest Milkiland pięć milionów dwieście, Pamapol pięć pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli chodzi o WIGTech, to tutaj Sygnity zyskuje dziewięć i dwadzieścia trzy setne, Nanogrupa pięć i jedna dziesiąta, w odwrocie DataWalk trzy i dwie dziesiąte, a LiveChat dwa i cztery dziesiąte na minusie. Liderem obrotu cyfrowy piętnaście dwieście, trzynaście trzysta Orange. Jeżeli chodzi o debiutantów, to widzimy, że dzisiejszy debiutant S D S Optic zyskuje dziewięć procent, tak więc ciekawy debiut, fajny obrót, dziewięćset trzydzieści tysięcy. Grupa Pracuj pięć procent na plusie, Eko traci półtora procent, One Solution trzy procent na minusie, a S T Holding traci prawie sześć procent. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, to tutaj widzimy, że najmocniej rośnie Dektra trzy i osiem dziesiątych procent, Orange trzy siedemdziesiąt dziewięć procent, w odwrocie mamy Arctic dwa trzydzieści osiem czy dwa dwadzieścia osiem na Kruku. Jeżeli chodzi o energetykę, to dzisiaj widzimy, że prowadzi Enea z wynikiem trzy trzydzieści siedem, Tauron jeden dziewięćdziesiąt, w odwrocie mamy Intrault dwadzieścia procent, jest potężny spadek i liderzy obrotu to P G E dwadzieścia trzy miliony, czternaście i pół Tauron. Jeżeli chodzi o turystykę, to dzisiaj widzimy, że największe wzrosty to Rainbow dwa sześćdziesiąt trzy, w odwrocie Elkop siedemdziesiąt siedem setnych i liderem obrotu jest tutaj Rainbow dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, Enter również delikatny plusik siedemdziesiąt dwie setne. Największe wzrosty na odzieżówce to Hurtimex dwadzieścia jeden ponad procent, Ezotic siedem trzydzieści, w odwrocie mamy Redan pięć sześćdziesiąt dziewięć czy C C C trzy trzynaście. Liderem obrotu L P P, które też dzisiaj traci jeden i siedemdziesiąt cztery setne, pięćdziesiąt pięć milionów wynosi obrót, a C C C trzydzieści trzy miliony na obrocie.
Jeżeli chodzi o gastronomię, dzisiaj Maxi Pizza zyskuje sześć i dziewięćdziesiąt dwie setne na plusie, ale mały obrót. Jeżeli chodzi o największy obrót, to generuje go Amrest, banieczka przebita, ale sześćdziesiąt cztery setne za to w korekcie. Na ukraińskich spółkach widzimy, że w dniu dzisiejszym Kernel odbija bardzo ciekawie siedemnaście i dwie dziesiąte procent na plusie, Astarta osiem przecinek sześćdziesiąt siedem, Agroliga cztery siedemdziesiąt osiem, tak więc no, bardzo ciekawe, no i oczywiście ryzykowne rozegranie spółek wchodzących w skład tego indeksu. Jeżeli chodzi o największe spadki, to Milkland odbywa sześć i cztery dziesiąte, a największy obrót generuje Kernel siedemnaście milionów dwieście. Popatrzmy dalej, co się ciekawego dzieje na pogromcach. W dniu dzisiejszym Medap zyskuje dziewięć procent, Biomaxima sześć trzydzieści, a Neuka dwa dwadzieścia. Najmocniej spada dzisiaj Mabion, który wczoraj rósł bardzo silnie do przodu, dzisiaj jedenaście procent w dół, M B F Grupa siedem trzydzieści sześć, a Inodin trzy czterdzieści dwa. Liderem obrotu Mabion dziesięć milionów siedemset. Jeżeli chodzi o budownictwo, to w dniu dzisiejszym, jak widzimy, Libet zyskuje cztery sześćdziesiąt dziewięć, Elektroti trzy osiemdziesiąt sześć, w odwrocie Remek traci pięć siedemdziesiąt trzy czy dwa czterdzieści dwa Ulma. Liderzy obrotu to Budimex półtora miliona. Na nieruchomościach w dniu dzisiejszym największe wzrosty to Wikana cztery sześćdziesiąt dziewięć czy Develia trzy trzydzieści cztery, a w odwrocie mamy C P Grupę pięć dziewięćdziesiąt osiem czy Rank Progress dwa dwanaście. Liderem obrotu Lokum osiemset trzydzieści dziewięć tysięcy. Na gamingu w dniu dzisiejszym widzimy, że Iron Wolf rośnie o dwadzieścia jeden procent, Redzik trzynaście i pół procent, Drageus dziewięć dwadzieścia dwa czy Gamivo osiem osiemdziesiąt dziewięć. Pozostałe spółki tak jak tutaj widać. Jeżeli chodzi o największe spadki w dniu dzisiejszym, jest to Farm pięćdziesiąt jeden, który ostatnio dynamicznie rósł, no ale pionowe wzrosty kończą się również spadkami, jak widzimy, o jedenaście i sześć dziesiątych procent, siedem czterdzieści dwa Juju, Ovik Works sześć dziewięćdziesiąt osiem czy sześć dwadzieścia Punk Pirate i największe obroty dzisiaj generuje C D Projekt, który rośnie o dwa i pół procenta. Obroty to pięćdziesiąt osiem milionów, T S Games pięć milionów, cztery siedemset Eleven Bit, Farm pięćdziesiąt jeden cztery sześćset, a Bańka siedemset generuje P C F. Jeżeli chodzi o indeks, to tutaj kurs wynosi siedemnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów i indeks rośnie o osiemdziesiąt siedem setnych. Jeżeli chodzi o pozycję short, popatrzmy przy okazji gamingu, co tutaj się ciekawego zmieniło. Widzimy, że w rejestrze krótkiej sprzedaży mamy dwa shorty świeże na Allegro, dodatkowo short na live czacie, cztery shorty na C D Projekcie oraz short na T S Games. Jeżeli chodzi o sektor bankowy, to dzisiaj się on podzielił. Widzimy, że największe wzrosty to P K O S A trzy i pół procent, Santander dwa sześćdziesiąt trzy, w odwrocie I N G dwa dwadzieścia siedem czy dwa procent prawie Getin Nobel, liderem obrotu P K O B P sto milionów, dziewięćdziesiąt trzy P K O S A, sam indeks rośnie o jeden i osiemdziesiąt osiem setnych procent, kurs sto siedem tysięcy dwieście czterdzieści sześć punktów. Na O Z E w dniu dzisiejszym M T Energia zyskuje pięć czterdzieści osiem, jak widzimy na mm, większym obrocie na przykład M L System siedemdziesiąt sześć setnych, a w odwrocie no Interalot leciał potężnie dwadzieścia procent, a Sundragon kolejne dwadzieścia osiem procent w dół. Liderem obrotu, jak widzimy, Interalot Bańka dwieście, sześćset trzydzieści pięć tysięcy Sundragon. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie na indeksach, to widzimy, że dzisiaj dominuje zieleń. Spożywka najmocniej dziewięć i pół procent na plusie, Ukraina osiem osiemdziesiąt trzy, z dużych indeksów WIG dwadzieścia rośnie o jeden czterdzieści jeden, ale popatrzmy, nie byli w stanie, dosłownie brakło im siedem setnych Żeby się zamknąć powyżej dwa tysiące punktów, zamknęli się tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt trzy setne. No ciekawe. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na kolejnych indeksach, to widzimy, że S W I G osiemdziesiąt zyskuje dzisiaj trzydzieści siedem setnych, osiemnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem punktów jest na zamknięciu, a M W I G czterdzieści zyskuje dwadzieścia trzy setne, cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć punktów. W odwrocie, jak widzimy dzisiaj, no zdecydowanie oczywiście short, odzieżówka jeden dziewięć czy górnictwo jeden siedemdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o podsumowanie WIG dwadzieścia, to tutaj Orange zyskuje najmocniej, bo trzy siedemdziesiąt dziewięć, P K S A trzy pięćdziesiąt dziewięć, A P Z U trzy trzydzieści dwa. W korekcie cztery spółki, najmocniej traci C C C trzy trzynaście, prawie trzy procent Mercator, K G spada dwa procent, A L P P jeden siedemdziesiąt cztery, P G N I K bez zmian. Liderem obrotu jest K G H M sto trzydzieści cztery miliony, sto banieczek, Dinuś przebija oraz P K O B P. Jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, czyli średnie spółki, to w dniu dzisiejszym widzimy, że największe wzrosty generuje Kernel siedemnaście przecinek dwie dziesiąte procent, Grupa Azoty trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a najmocniej spada dzisiaj Mabion jedenaście przecinek trzy dziesiąte procent, Datolog trzy przecinek dwie dziesiąte procent. Liderem obrotu Alior dziewiętnaście milionów osiemset, osiemnaście sześćset mBank. Popatrzmy dalej na S W I G osiemdziesiąt i w dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o największe wzrosty, to jest to Bioton czterdzieści jeden procent na Biotonie, tak więc widzimy, że kapitał się przesiadł chyba z Mabionu na Bioton, Astarta osiem sześćdziesiąt siedem, C A Games cztery dziewięćdziesiąt dwa, a najmocniej dzisiaj traci Bumech sześć sześćdziesiąt jeden, Quercus pięć osiemdziesiąt osiem. Liderem obrotu Bogdanka dwadzieścia jeden i pół miliona, dziewięć milionów Bioton. Popatrzmy na New Connect. Dzisiaj widzimy, że największe wzrosty, no to popatrzmy, jakieś większe obroty. Yoshi szesnaście siedemdziesiąt pięć, trzysta tysięcy, pozostałe spółki również jakieś dwucyfrowe odbicie, ale na skromniejszych obrotach. Za to najmocniej dzisiaj traci na New Connectie, popatrzmy co. Co dzisiaj najmocniej spada i jest to na dużym obrocie. Sundragon sześćset trzydzieści tysięcy przebite, dwadzieścia osiem procent w dół, Govena szesnaście procent, no i oczywiście Farm pięćdziesiąt jeden jedenaście procent w dół, cztery miliony sześćset, no to też obok takiego obrotu, no obojętnie na pewno nie należy przechodzić. I jeżeli chodzi o ten obrót, to liderem dzisiaj na New Connectie jest właśnie Farm cztery sześćset, a jak widzimy dzisiejszy debiutant dziewięćset trzydzieści tysięcy generuje, a Mennica Skarbowa, która traci dzisiaj prawie trzy procent, generuje osiemset prawie trzydzieści tysięcy. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, popatrzmy na największy dzisiaj wzrost, no to widzimy, że dzisiaj zdecydowanie Bioton króluje czterdzieści jeden procent, obroty dzisiaj wynosiły miliard trzysta sześćdziesiąt siedem milionów siedemset dwadzieścia sześć tysięcy sto sześćdziesiąt pięć złotych, transakcji zawarto sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset trzy sztuki. I jeżeli chodzi o kolejne spółki, to widzimy, że Eurohold potwierdzone to jest dwadzieścia pięć procent sześćdziesiąt cztery setne, Kernel siedemnaście przecinek dwie dziesiąte, szesnaście Comperia, Jolo trzynaście czy jedenaście P B S Finance. Tak więc to są te największe wzrosty, jak widzimy. No i jak na kilkaset spółek, no to tylko kilka na, na jakichś dwucyfrowych wzrostach. Za to najmocniej w dniu dzisiejszym na indeksie szerokiego rynku traci Interaut dwadzieścia procent w dół, no aż niesamowite. Ursus dziewiętnaście, Mabion jedenaście, na dużym obrocie również na przykład Bumek się cofa sześć i sześć dziesiątych czy Milkland sześć i cztery dziesiąte. Liderem obrotu w dniu dzisiejszym jest oczywiście spółki z WIG dwadzieścia. Mamy kogoś, kto się tutaj wysoko uda. S T S Holding, popatrzmy wysoko, bardzo wysoko wręcz, na tym tle dwadzieścia dwa miliony. Popatrzmy jeszcze na indeksy i tutaj widzimy, że największe dzisiaj, no jakie największe, oczywiście WIG się kisi cały czas w tym płaskim range'u, tak więc te poziomy są bez zmian, o których zawsze wspominam, tak więc kisimy się i rozgrywamy te same poziomy. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, podobnie zatrzymaliśmy się przed psychologicznym barierą dwa tysiące punktów, dosłownie z siedemset brakło, żeby przebić ten pułap, no ale potem musimy się zmierzyć oczywiście dwa tysiące pięćdziesiąt punktów i dwa tysiące sto. Jeżeli chodzi o S W I G osiemdziesiąt, to popatrzmy bardzo delikatnie, ale męczą, męczą to domknięcie luki strasznie. Oczywiście opór to dziewiętnaście tysięcy punktów, bardzo istotny. I jeżeli chodzi o M W I G czterdzieści, tutaj widzimy, że mamy też ukiszenie w bardzo płaskim ręczu i, i cały czas cel do rozjechania w pierwszej kolejności to jest cztery i pół tysiąca punktów, no a potem wojna, aby zamknąć oczywiście tą lukę bez wywołanym na tym strachu, który się oczywiście ostatnio wywołał. No i przypominam również, że jutro czekamy na Fed, a on dosyć istotnie będzie wpływał, no tym co u nas będziemy obserwować to dopiero na czwartkowej sesji, no ale na pewno rynki będą chodzić w jedną i w drugą stronę, te topowe zagraniczne, jak również główne pary walutowe, surowce pewnie, no wszystko zależy od tego, jaką Fed decyzję podejmie i jak bardzo drastycznie ona oczywiście będzie wpływać potem na rynki, jak duża będzie to podwyżka, jeżeli w ogóle do niej dojdzie. Tak więc ja pozdrawiam Cię serdecznie, daj znać, jak upłynęła Ci dzisiejsza sesja, czego spodziewasz się jutro i również czego spodziewasz się po Fed i jak postrzegasz to, jak to może wpłynąć przede wszystkim na te poszczególne aktywa, które codziennie obserwujemy. I przypominam na koniec oczywiście o yy, urodzinach piątych kanału, tak żeby można było sobie skorzystać z tych obniżek, które aktualnie obowiązują. Pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Na razie, hej.